Odcinek numer cztery. Upadek sakrum i kryzys autorytetu. Szczęść Boże! Rozpoczynamy dziś nową serię, w której na prośbę jednej ze słuchaczek spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ludzie odchodzą od Boga. Temat jest ciężki, bo przyczyny są głębokie, a my jako wierni musimy spojrzeć prawdzie w oczy. Ludzie odchodzili od Stwórcy zawsze, ale dziś to zjawisko przybiera na sile przez ogromne poluzowanie zasad wewnątrz samego Kościoła. Odchodzimy, bo przestaliśmy klękać przed Panem Zastępów. W liście do Filipian czytamy, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich. Tymczasem dziś święte postacie sakramentalne często podaje się na rękę, jak zwykły przedmiot. Widziałem na własne oczy, jak w kościołach na zachodzie szafarze traktują ołtarz jak miejsce wycieczek, prowadząc po nim dzieci i pokazując tabernakulum jako ciekawostkę, a nie serce świątyni. Gdy dziecko widzi, że ołtarz nie jest miejscem świętym, a jedynie przestrzenią zabawy, traci szansę na spotkanie z żywym Bogiem. Tu pojawia się rola ojca jako autorytetu. Święty Jan Chryzostom, doktor Kościoła, uczył, że każdy dom jest małym kościołem, a ojciec ma w nim stać na straży świętości. Jeśli ojciec nie klęka przed sakrum, dziecko gubi drogę do zbawienia. W kolejnych odcinkach przyjrzymy się zmianom w słowach liturgii oraz grzechom, które wywołują zgorszenie. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zostaw kciuka w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Napisz w komentarzu, co sądzisz o roli ojca w przekazywaniu wiary. Twoja aktywność pomaga nam dotrzeć do większej ilości osób, które szukają prawdy. Zostańcie na skale tradycji. Z Panem Bogiem.